Nie, nie, przepraszam już.
Zanovich, form up!
Understood.
Take cover there!
Idźże tutaj. <clears throat> Oj, tam głupio zrobiłam, ale no. Ej, biegną, biegną. <laughs> Hihi.
Get
U, on przeżył to. Ciekawe.
No more targets!
Tighten it up!
Dobra.
Got it.
To ja biorę.
We'll win today. Keep it up.
No idę, idę, spokojnie tam. Siema.
Baker! We followed the trail of dead Krauts you left out there. We'll provide suppressing fire. Take them out!
No to idziemy ich zdjąć.
Move now!
Understood.
Tak, idziesz tutaj.
More targets!
Ja, ja, ja. <clears throat> Jednak tak, wolę, żeby to trochę dłużej trwało, ale wolę już przeżyć. No może już będzie następny ten. Miejsce do bronienia czy czegoś zrobienia. No, a tak to... No, ginąć i ginąć. Chociaż wolałabym być już cały oddział, ale dziwne, że go jeszcze mi nie uzdrowili. No, nieźle. Mówiłam, że w te kloce będę walić. Będzie trzeba komuś jakąś szybkostrzelną broń potem zabrać. Jakiś karabin. Bądź pistolet maszynowy. <clears throat> Ale on tam napierdziela. Dobra, nie ma was. To tych mamy z głowy, teraz się zająć tymi na tym, na zewnątrz. I z tymi kara, kame, karami. Kurna chata. Ja wam nie popuszczę, nie ma co. Strzelać tam, strzelać. Dobra, to wy tutaj tak jakoś siedzicie. O. Nie, to bym musiała tędy iść, no tak. A, za daleko. Ale taki wybuch powinien mu coś zrobić, no. Na cheatach jest ten szwab. <clears throat> Ale co ciekawe, towarzyszom amunicja się nie kończy, ale mnie musi się kończyć. Niesprawiedliwe. Oj, niesprawiedliwe. Hop. O. Nie wiem, skąd oni się wzięli, ale... <laughs> No chwila. Jakby mi się udało, tak... Muszę tylko podłączyć wariata. Chwila. O. Wiatraczek musi być. Dobra. <clears throat> Jakoś od flanki wejść, zejść mogę, kurde. Spadać? Nie ma was tutaj. No i takie pytanie, dlaczego uczepiliście się akurat Bakera, co? <laughs> To było inteligentne, ja. Ja myślałam, że tu przeleci, no. Tak, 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 tak. Wyleczyć. Wyleczenie i wczytanie. No i są wszyscy! Moi kochani!
Red! Go!
Nie wiem, jak wy się tu pomieścicie, ale musicie tu iść.
Understood.
Nie, chowamy się, nie ma. Ja teraz jak nie odpuszczę. <clears throat> Jest całe moje tałataństwo, jest Korion. No siema, Res, Boże, brakowało mi ciebie, wiesz?
Good shooting!
No.
Pin them down!
Obierka też mi brakowało. Wszystkich mi tu brakowało. Teraz ja się czuję o wiele lepiej. Zdychać tam szwabie. Nie ma tak. A granata ja mam?
My little brother's never gonna believe this! Stay with me! Red! Fall in!
Baker!
No co tam?
We followed the trail of dead krauts you left out there. We'll provide suppressing fire. Take them out!
To ich zdejmujemy. Tylko to jest tak, wy tu.
Move now! More Germans!
More Germans, double time i wszystko razem wzięte. Biegnąć, biegnąć, kurna, Red, bo ty znowu zginiesz. Ty.
No. Jak dobrze, że oni komunikują, że ktoś zginął. Podniosłeś niemiecki karabin K dziewięćdziesiąt osiem. Aha, to to gówno. Ale my tego gówna nie chcemy. No, my go nie chcemy. Ej, no ja nie chcę tego gówna, tak? Ja chcę moje kochany karabin M jeden. Obierki! Proszę tam o spokój. Ob, o, ob, o. No co za obierki. No nie udało mi się, ale weźcie ich tam może trochę przyciśnijcie.
Red!
Nie, tu!
Head that way!
Ja pierdzielę. Fuh! Się zestresowałam. <clears throat> No i znowu podniosłam niemieckie gówno. Nie chcę tego niemieckiego gnoja. Ty masz tam spieprzać na dół. O Jezu. No i widzisz, Red, to jest dopiero pozycja dobra.
There!
No, ale zginął. Mm.
Covering fire!
No, polas tam.
I want heavy fire on that M G! Corian! Let's go!
No, Korion, idź tam szybko.
Base of
I wy się zajmiecie nim. No i kto jest rozstawienie żołnierzy? To się nazywa, kurna, akcja. <clears throat> I możemy dać radę. Możemy. Ja to wierzę. <clears throat> Spadaj, ja ciebie nie będę brać znowu. No. Kurde, zabrałabym tę skrzynię za sobą tutaj, ale nie, bo nie można.
Mhm. Trochę nam to nie wyszło. Ale nie dam za wygraną. Ja ich tak rozdupcę, że się nie pozbierają. I będę tak biegać, dopóki ich nie zniszczę. Ale oni nawalają. O Boże, moje ucho. <clears throat> Przydało się jakoś przejść tam na te podwórze. Tutaj. No ale to ich już załatwię. Tak normalnie. Ach. No, was tu nie ma. Nie, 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 nie. Ojej, was tu jest trochę. Nie, Baker, spieprzaj stąd. Ja ci zaraz dam die Schlacht. <clears throat> Nie ma bata, biegnę po Panzerfausta. Ja ich już wykurzę stamtąd. Skończy się babki sranie. Teraz brać tych dwóch. Ja, ale ich przycisną. Kurde, co za drużyna, kocham ich. <clears throat> A Red w ogóle jakoś się trzyma tam? Nie, ja chcę grupę wsparcia. Z Zonowiczem się trzymają. Tutaj też. No to Leges jest taki trochę. Nie ten. A, biedak. No i znowu <laughs> idziemy. Hops. I zaraz my ich zajdziemy tam tak, jak ja szłam. Nie, szwaby, ja wam nie tutaj. Masz za swoje. No nie, no wy zawsze musicie trafić, tak? <clears throat> Dobra. No i wy myślicie, że... No dobra. To jest najgorsza broń, jaką w ogóle kiedykolwiek ktoś mógł wymyślić. Ja nie chcę tego gówna. Cholera. O Jezu, gdzie ja idę? Trzeba się jakoś tam do niego podkraść. <laughs> Wiedziałam, że tak będzie. Ja wiedziałam! Po prostu jestem inteligentna i wiedziałam to. Cholera. I od nowa nie, może ludzie ja przerwę i dopiero jak to przejdę, to wznowię. To nie ma sensu. No.